Witajcie, kochani. Wspomniałam o tym już na ostatnim filmie, a teraz oficjalne zaproszenie do uczestnictwa w warsztatach. Słuchajcie, każdy z Was może być osobą, która dużo przeczytała, wiele przeanalizowała, uczestniczyła w różnych formach rozwoju, a mimo to nadal czuje, że w kluczowych momentach działa z automatu. I możesz być osobą, która wie, co powinna zrobić, ale gdy przychodzi określona sytuacja, wciąż y, robisz coś zupełnie innego. Wiesz, że nie warto reagować, a mimo to nie potrafisz pohamować swojej reakcji i na przykład krzyczysz. Wiesz, że warto powiedzieć nie w pewnych sytuacjach, a mimo to wyrażasz zgodę. W końcu wiesz, że warto zaufać sobie, a mimo to czekasz na zgodę i akceptację innych w swoich własnych działań. I może wielu z Was się zastanawiało, dlaczego powtarza się ciągle ten sam schemat i co jest nie tak, albo ze mną, albo z moim otoczeniem. I tutaj dobra wiadomość jest taka, słuchajcie, <laughs> że to nie wy jesteście problemem. Twój mózg cię oszukuje. Mózg nie jest kamerą, która rejestruje rzeczywistość. To predykcyjna maszyna, która konstruuje świat na podstawie doświadczeń z dzieciństwa. On nie pokazuje ci tego, co jest. Pokazuje ci to, czego się spodziewa, by cię chronić. I tu pojawia się kluczowa prawda. Mózg nie chce twojego szczęścia. Nie chce twojego sukcesu. Chce jednego. Bezpiecznego przetrwania. A przetrwanie dla mózgu równa się powrót do strefy komfortu zdefiniowanej w dzieciństwie. Nawet jeśli ta strefa jest bolesna albo ograniczająca. Dlatego twoje reakcje nie są twoje. To automatyczne programy, które uruchamiają się, gdy coś wywoła lęk, zagrożenie, odrzucenie, nawet jeśli obiektywnie nic złego się nie dzieje. To jak reakcja z dzieciństwa, która przejmuje kontrolę nad chwilą teraźniejszą. I na przykład gdy ktoś podnosi głos, nie słyszysz, co mówi. Czujesz strach, jakbyś był małym dzieckiem, który musi milczeć, by nie pogorszyć sytuacji. Milczysz nie dlatego, że nie masz nic do powiedzenia, ale dlatego, że twoja głośna reakcja równa się twoje niebezpieczeństwo. Gdy słyszysz krytykę, to nie słyszysz konkretnego zdania. Czujesz, że jesteś tym złym, gorszym. Jakby twoja cała wartość została zakwestionowana. Od razu tłumaczysz się, przepraszasz, atakujesz, ale nie po to, by wyjaśnić, dlatego, by przetrwać emocjonalnie, jak dziecko, które musi się usprawiedliwiać, by nie zostać porzucone.
To nie ty decydujesz w tych momentach. Decyduje twój układ nerwowy, działający według wzorca wykształconego wtedy, gdy nie miałeś wyboru. I właśnie dlatego analiza, motywacja czy tak zwane pozytywne myślenie nie działają, bo one nie zmieniają programu. Zmieniają tylko czasowo tą powierzchniową warstwę, a program działa na innej głębokości. Na tych dwudniowych warsztatach od reaktywności do świadomości nie będziemy analizować tego, dlaczego tak jest. Co będziemy robić? Będziemy obserwować, jak to działa. Obserwować i uczyć się przerwy między bodźcem a reakcją. Każdy z Was nauczy się, jak rozpoznawać, który tryb przetrwania aktywuje się w każdym z Was. Walka, ucieczka, zamrożenie. Przyjrzymy się Waszym osiom archetypicznym, bo to one kształtują Wasze automatyzmy. Poćwiczymy, jak tworzyć te mikropauzy, te kilka sekund, w których możecie wybrać, a nie zareagować. Nauczymy się, jak przekształcać reaktywność w odpowiedź. Pracujemy w małej grupie, maksymalnie dwanaście osób, bez wykładów, bez ogólników, tylko praktyka, ćwiczenia i przestrzeń, w której nie ma potrzeby udawać, że wszystko jest wspaniale i okej. I można się otworzyć, bezpiecznie otworzyć. Każdy uczestnik dostanie autorski zeszyt z narzędziami, które można zastosować w każdej chwili, czy w relacjach, czy w pracy. Jeśli ktoś z Was czuje, że żyje na autopilocie, jeżeli czuje, że reakcje nie pasują do tego, kim chce być, jeśli chcecie zrozumieć, jak działa wasz mózg, jak was oszukuje i na jakim autopilocie działacie, to te warsztaty są dla was. I ja, moi drodzy, nie obiecuję, że wszystko się zmieni, ale obiecuję, że zobaczycie swój mechanizm. I od chwili, kiedy go zobaczycie, będziecie mieli wybór, czy działać zgodnie z wzorcem, czy pójść własną drogą. I tym jest, moi drodzy, wolność. I to poczujecie już na warsztatach. Poczujecie, jaką ulgą jest odłożenie ciężaru maski, jaką nosimy. W opisie znajdziecie link do warsztatów. Zapraszam Was wszystkich bardzo serdecznie.